Korea to nie tylko Myeongdong, Hongdae, Gyeongbokgung, Hangang, Gangnam, to też inne miejsca. I dzisiaj zabiorę Was do Korei, której jeszcze nie widzieliście. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Pokazałam Wam moje mieszkanie, dlaczego nie miałabym pokazać Wam również mojej okolicy. Jeżeli pamiętacie, dwa lata temu zrobiłam taki spacer po okolicy, w której mieszkałam, no ale przeprowadziłam się od tego czasu raz, dwa, trzy razy. I teraz znowu mieszkam w bucheon. Kiedyś mieszkałam w bucheon, ale w innej dzielnicy. Teraz e, dzielnica, w której mieszkam, nazywa się Ojeonggu i to jest właściwie sama północ bucheon. Styka się właściwie prawie że z Seulem i z Kimpo. Jeżeli kojarzycie Kimpo, to tam jest lotnisko. Faktycznie jak się troszeczkę przejdzie, tutaj zaraz są pola, to już widać samoloty lądujące, ale nie jest głośno, także spoko. Chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę o tej okolicy, w której mieszkamy teraz z Taejinem. E, tak jak widzieliście na filmiku, w którym pokazywałam mieszkanie, mieszkamy w bloku i muszę przyznać, że to jest chyba najlepsza okolica, w jakiej mieszkaliśmy. Jest tutaj wszystko. Najbardziej podoba mi się fakt, że zaraz praktycznie przy bloku, jak się zaraz wyjdzie, mamy targ. Tradycyjny targ, nie jest za duży, ale wszystko możemy tam kupić. Od owoców i warzyw, mięsa, ryb, po jakieś banchany, czyli przystawki koreańskie, prawda? Możemy kupić gotowe dania, tam już na wynos tteokbokki, kurczaka, wszystko. Co nam się tam zapragnie, łącznie z chlebem, łącznie z artykułami drogeryjnymi, wszystko. Na głównej ulicy jest bardzo dużo restauracji. Co prawda, że tak powiem, ilość tych restauracji nie przekłada się na jakość, także troszeczkę się z Taejinem naszukaliśmy restauracji, która by nam smakowała. Mamy kilka takich wybranych, gdzie chodzimy często, bo nam smakuje tam jedzenie. Bardzo długo szukaliśmy jjajangmyeonu, czyli makaronu z czarnym sosem, żeby był dobry. Wiecie, że jak się ktoś przeprowadzi, to pierwsze, pierwsze danie, które powinien zjeść, to jest jjajangmyeon, to jest taka tradycja. No i my, pamiętam, że jak się przeprowadziliśmy, to bardzo, bardzo późno w nocy zamawialiśmy i chyba nawet nie było jjajangmyeonu, tylko musieliśmy zamówić tam inne danie i to nie było dobre. Bardzo blisko znajduje się siłownia, właściwie nie siłownia, nie wiem jak to nazwać. Miejsce, w którym trenowaliśmy z Taejinem boks. Od końcówki sierpnia nie trenowaliśmy, ponieważ przygotowaliśmy się do ślubu. Nie było za bardzo czasu, ale mam nadzieję, że wrócimy do tego.
Jeżeli kojarzycie Seul, no to na pewno kojarzą Wam się no Gangnam, powiedzmy, tak? Czyli mamy te piękne, wysokie, oszklone budynki. Mamy Myeongdong, gdzie jest pełno, pełno ludzi, tak? I wąskie uliczki. Mamy Namsan Tower, mamy rzekę Han, mamy, co mamy jeszcze? Pałace, tak? Tradycyjne hanoki, budynki. I pewnie jak myślicie Korea, to wszystko Wam się to kojarzy, a tak naprawdę większość miejsc, w których mieszkają po prostu ludzie, wygląda podobnie do tego, jak widzicie teraz na ekranie, po prostu takie zwykłe uliczki i taką charakterystyczną cechą Korei jest to, że jest pełno tych banerów reklamowych, powiedzmy, że cały budynek jest po prostu oklejony tym, jakie są po prostu w, tych, w tym budynku, w tych lokalach, jakie są przedsiębiorstwa, tak, i co tam jest. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to widzieliście, że kiedyś wrzuciłam na Instastory takie zdjęcie, że w jednym budynku mogą być naprawdę, naprawdę różne rzeczy. I tak na parterze budynku była przychodnia, na drugim piętrze również, na trzecim piętrze był kościół i na czwartym piętrze była siłownia. To był mały budynek, a jak są większe, to naprawdę tam można wszystko załatwić. Od okularów po kupienie chleba, przez załatwienie sobie telefonu, pójście do kościoła i na siłownię. Żeby nie było, że zmyślam. Kościół, restauracja, kawiarnia.
I'm just good at caring too much.
Naprawdę na wyciągnięcie ręki mamy wszystko, wystarczy tylko praktycznie zejść z naszego piątego piętra i mamy zaraz obok kurczaka, mamy ym, no, sklep typu Żabka, taki całodobowy, że zawsze można tam zejść coś kupić. E, mamy salon kosmetyczny, gdzie mogłam sobie zrobić paznokcie, tudzież zdjąć paznokcie ze ślubu właściwie. Fakt, że jest to dzielnica mieszkalna, można właściwie poznać po tym, ile tu mamy bloków, willi, czy ta, czyli takich starszych budynków z czerwonej cegły, nowszych budynków, które na parterze mają po prostu parking, a potem budynek dopiero. I bloki mieszkalne takie starsze, trzydziesto-czterdziestoletnie. My mieszkamy w trzydziestoletnim starszym budynku, ale na szczęście odnowionym, odmalowanym. No i są też takie już nowsze bloki, blokowiska właściwie, bo one są olbrzymie, I tego jest tutaj sporo, sporo jest szkół. I to właśnie można poznać, po tym właśnie można poznać dzielnice mieszkalne, że jest sporo też szkół właśnie. Dzisiaj, dzisiaj poszłam zrobić troszeczkę materiału właśnie, żeby pokazać Wam, jak wygląda, bodajże to jest chyba gimnazjum koreańskie. I tam właśnie jakieś dwa dzieciaki sobie grały piłkę, w piłkę i komentowały, że przyszedł Wegugin, czyli obcokrajowiec i przyszła tutaj nagrywać. No to tutaj pierwszy raz widzę właśnie obcokrajowca, no ale przyszła tutaj nagrywać, i, bo tak, no bo tutaj jest dużo rzeczy do zobaczenia, no bo i tak sobie komentowali cały czas. Niestety nie mogłam więcej tam nagrywać, bo zrobiło mi się dziwnie. Stwierdziłam, że jednak sobie pójdę i nie będę ich nagrywać. Dobra jest, niech sobie skomentują, jak przyszła białaska ich nagrywać. Ale trochę ich nagrałam, jak grali w piłkę.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much.
Wszędzie jest blisko samochodem. Gorzej z połączeniami niestety komunikacją miejską. Dlaczego? Dlatego, że wszędzie, gdzie mieszkałam wcześniej, praktycznie pieszo mogłam dojść do metra. I tutaj faktycznie też mogę dojść pieszo do metra, ale trwa to mniej więcej trzydzieści czterdzieści minut pieszo. Więc, yy, chcąc nie chcąc, albo muszę rowerem dojeżdżać do metra, albo autobusem. No i no teraz już jest niestety zimno, latem jest za gorąco, więc tak naprawdę tylko jesienią i wiosną mogę jeździć tym, e, rowerem. I chwilowo do pracy dojeżdżam autobusem i przesiadam się na metro. Autobusy są no, dosyć niewygodne i powiem szczerze, że wolałabym, żebyśmy byli bliżej metra, ale plusem jest to, że metro nam tu budują. Praktycznie trzy minuty od, e, naszego bloku powstaje stacja metra na samym skrzyżowaniu takim dużym, które tutaj jest. I, e, planują je oddać, planują tą stację oddać, w ogóle całą tą linię oddać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc zostały jeszcze dwa lata, ale my planujemy tutaj, mam nadzieję, mieszkać trochę dłużej, więc myślę, że będzie spoko. Będzie bezpośrednie połączenie z tego, co pamiętam, na Hongdae. Stąd jest blisko na Hongdae, ale będzie bezpośrednie, bezpośrednie połączenie w ogóle metrem. Także super sprawa. Niestety kolejnym minusem jest to, ale to nie jest kwestia tutaj tej okolicy, tylko ogólnie okolic, y, w ogóle całej Korei właściwie, y, poza głównymi ulicami gdzieś na przykład na Gangnamie, gdzie jest bardzo czysto, jest to, że nie ma śmietników, o czym wielokrotnie Wam mówiłam, i niestety śmieci są zostawiane po prostu centralnie na ulicy, niestety. I te śmieci są sprzątane codziennie, tak? No ale mam na przykład weekend, no i śmieci się piętrzą po prostu na chodniku, tudzież zaraz przy ulicy, gdzieś tam na krawężniku. No i nie wygląda to zbyt estetycznie, zwłaszcza że tutaj no to nie jest jakaś mała ulica, gdzie tam ja widziałam dzisiaj śmieci, tylko po prostu zaraz na skrzyżowaniu wielkim. I no fakt, to nie jest dzielnica turystyczna, więc może nie jest reprezentatywna, ale no ludzie tu mieszkają i moim zdaniem, gdyby tutaj śmietniki były, to no żyłoby się Estetyczniej. <laughs> Tutaj jest w ogóle bardzo dużo psów. Ja powiem szczerze, że zanim się przeprowadziliśmy tutaj, ja nigdy nie widziałam tylu ludzi chodzących na spacery z psami. Nie wiem, czy to jest okolica, która sprzyja po prostu wychowywaniu psów, czy po prostu tutaj nie ma innego miejsca, żeby wyprowadzać psy, co nie jest prawdą, ponieważ Sohee na przykład nie lubi chodzić do tego samego miejsca codziennie, więc codziennie wybiera sobie nowy szlak. Także w tym parku jesteśmy raz na dwa, trzy, cztery dni czasami, w zależności od tego, gdzie ją tam zawieje, że tak powiem. I e, nie wiem, czy ludzie po prostu nie wiedzą, nie lubią. Fakt faktem, że Sohee lubi czasami sobie poszperać po zwykłych uliczkach, co nie jest fajne w sumie. Lepiej sobie w takiej zieloności pobyć, zwłaszcza teraz, jak jest ładnie, mamy jesień, mamy kolory.
Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring.
Sej? Sej, 가자, 가자. 아니야. 왜? 저기 가? 안 가. 가자. 아니야. 왜 저기 가? <laughs> 알았어. 아유. 저기 가자. 서희, 왜? 어디 가? 저기 가? 아, 아, 아. I słuchajcie, to chyba tyle, jeżeli chodzi o pokazanie Wam okolicy, w której teraz mieszkam. Ja uważam, że to jest najlepsza okolica, w jakiej można mieszkać, jeżeli nie zależy Wam oczywiście na mm, dzielnicy, która byłaby blisko dzielnic turystycznych. Także do mieszkania, tak jak mówię, to nie jest dzielnica, w której dobrze jest się zatrzymać, jak się jest turystą, tylko bardziej właśnie do normalnego mieszkania, gdzie bierze się pod uwagę odległość od miejsca pracy, od tego, jakie mamy tam sklepy, jakie są szpitale w okolicy, jaka szkoła jest, tak, jeżeli na przykład się by chciało mieć potem dzieci czy coś, na osiedlenie się właśnie. Myślę, że Bucheon to jest naprawdę fajna miejscówka i zresztą dużo tak ludzi mówi, bo Bucheon jest naprawdę takim miastem wylotowym, bo jest między Incheon, między Gimpo, między Seulem, także gdziekolwiek by się nie jechało, to tam w mniej więcej czterdzieści minut do godziny się dojedzie. No nie mówię oczywiście o za-, wschodnich dzielnicach Seulu czy zachodnich dzielnicach tego Incheon, bo to, to jest naprawdę daleko. Ale jak na przykład się pracę znajdzie gdzieś w Bucheon, w e, obrzeżach Incheon, czy w W zachodnich dzielnicach Seulu to jest naprawdę fajnie, dojazd jest spoko, a już zwłaszcza jak nam otworzą to metro za dwa lata, to już w ogóle będzie pikuś. Dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Co sądzicie o takiej Korei, której jeszcze nie widzieliście? Bo to nie jest turystyczna część Korei, to nie jest część, której, którą pokazuje się zwykle turystom. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Czy coś z tego materiału Was zaszokowało, czy już jesteście przyzwyczajeni do tego widoku, na przykład z dram. Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie, w których dramach coś takiego pokazują. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Przyszła następna dziewczynka się na mnie pogapić. Spoko. Gapi się strasznie y, wielkimi oczami na mnie. Zaraz chyba przejdzie, będzie w widoku kamery. Także o, proszę bardzo, chciała być w kamerze.